Witam wszystkich na kanale. Gołębie jutro będą odrobaczane takim środkiem. Ten środek kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Nie jest jakiś drogi. Zobaczymy. Tylko go się dwa dni podaje do wody. jeden mililitr na yy, jeden litr wody. I tu pisze nie powtarzać. Przez dwa dni tylko. Zobaczymy. I tutaj na co on jest. Tutaj mi się sparzyły. Ten samiec mi się sparzył z tą tutaj samiczką. Zobaczymy. Czy ich może jeszcze ich rozparzę, ale nie wiem. Może tak zostaną. Winerki jutro pójdą do celi, żeby się parzyły, bo winerek szuka innej rasy, a nie, nie idzie do winerki. Jutro ich zamkniemy. Już winiarki będą zamknięte. No już powoli będę obcinał łapcie. Może następny film już będę miał obcięte łapcie w następnym filmie. Zobaczymy. Bo już będę chciał, żeby poszły do cel lęgowych, żeby się parzyły. Bo tak w styczniu, w lutym albo w marcu już chcę, żeby poszły na lęgi. Zobaczymy, czy to się uda, czy pójdą. Wszystko grucha, wszystko zdrowe.
Tutaj nie przyjechał pan po tego średniodzioba. W następną niedzielę przyjedzie. Więc w następną niedzielę pójdzie ten średniodziób na sprzedaż. Więc będzie na sprzedany. No i tak jak mówiłem, łapcie już będę obcinał. Krótkodzioby się parzą. Winerki. Ten samiec czarny pójdzie do samicy czerwonej, a ta tutaj samiczka dostanie samca białego, bo ona jest ładna z budowy, na ładnej głowie. Ta tutaj. Podoba mi się. Do wody dzisiaj dostały amol, a do jedzenia nic nie dostały. Dzisiaj czyst, czystą karmę dostały. Jeszcze jedna samiczka do kupienia i będę nagrywał, jak parzę wszystko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Już wolę mieć wszystko poparzone, później naciągnę na te cele siatkę. Dam te miski lęgowe i dopóki nie zniosą jajek, do, to ich nie wypuszczę, żeby mi się już nie przeparzyły. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze będę dokupywał cele lęgowe zamykane, sześć sztuk. I tutaj, tutaj zamontuję.
I jeszcze zobaczę, może się zaszczepię gołębie, bo na razie one są zaszczepione na... Yy, są zaszczepione yy, salmowirem. Ale zobaczę, może już jak młode będą, to od razu wszystkie już zaszczepię, zaszczepię razem z młodymi. Zobaczymy. Tutaj już się parzam. Po tej samiczce yy, młode chyba będą dobre w trzecim dopiero pokoleniu, bo ona jest taka słabsza. Myślę, że trzecie pokolenie będzie ładne po niej. Z samcem się parzy ładnym. To albo jeszcze w, albo w tym roku już będą ładne. Młode, zobaczymy. Po nich. To wszystko się zobaczy. Kawusia będzie sparzona z widymem czarnym, tym tutaj. Ale to zobaczymy. Na pewno będzie... No tak ją sparzę. Wszystko zdrowe. Dobra, nagram coś jeszcze w sobotę następną z gołębi. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć. Dziękuję za jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji i za wszystkie, i za wszystkie łapki w górę. Dobra, nie będę przedłużał. Do usłyszenia. Cześć.